Podczas kongresu PSL w Warszawie partia ogłosiła plan budowy podziemnej kolei w 6, a docelowo nawet 10 polskich miastach. Wśród nich znalazł się również Poznań. To nie tylko transport, ale też infrastruktura bezpieczeństwa, przekonuje lider ludowców Władysław Kosiniak-Kamysz.
Kolejny temat dotyczy czegoś, co zapowiedziałem kilka dni temu we Wrocławiu. Stamtąd przyszła inspiracja. PSL składa jasną propozycję tarczy infrastrukturalnej, budowy w 6, a docelowo w 10 miastach w Polsce podziemnej kolei, roboczo nazwijmy metra, które będzie zarówno łączyć i dawać usługę transportową, jak będzie miejscem schronienia w czasie kryzysu.
Docelowo inwestycja miałaby objąć 10 ośrodków. Każdy z odcinków liczyłby około 10-11 kilometrów i byłby zintegrowany z istniejącą infrastrukturą kolejową.
Przeanalizowaliśmy to bardzo dokładnie i powiem kilka konkretów, bo takie metro powinno powstać zarówno w Warszawie, oprócz tego istniejącego, w Łodzi, gdzie już to minister Klimczak robi, buduje kolej i tunel średnicowy, w Krakowie, we Wrocławiu, w Poznaniu, w Gdańsku, w Białymstoku, w Lublinie, w kolejnych naszych miastach. To ma być wpięte w istniejącą linię komunikacji kolejowej. To ma być pociąg zintegrowany, zjeżdżający po prostu pod ziemię na odcinku około 10-11 kilometrów.
Według szacunków PSL realizacja projektu w 6 miastach miałaby kosztować około 32 miliardy złotych, czyli około pół miliarda za kilometr.
Koszt tego to jest 32 miliardy w 6 miastach, 1 kilometr za około pół miliarda. 114 tysięcy osób w tych miejscach znajdzie długotrwałe miejsce schronienia, gdzie na każdego przypadają 4 metry kwadratowe, albo krótkotrwałe miejsce schronienia dla 500 tysięcy osób. Wzorujemy się na doświadczeniach choćby z Kijowa i 70 tysięcy osób, które znajdują tam schronienie w momentach nalotów i agresji.
PSL przekonuje, że projekt podziemnej kolei to inwestycja w bezpieczeństwo i rozwój transportu. Samorządy podchodzą do pomysłu ostrożnie, wskazując na już zrealizowane plany transportowe. Czy idea polskiej tarczy infrastrukturalnej stanie się realnym programem? Zdecydują kolejne miesiące i finansowe możliwości państwa.